Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do kolejnego odcinka Pogadanki. Na dzisiaj odświeżymy sobie, można powiedzieć, już taką serię odcinków, z czego korzystam na co dzień. No i będzie to edycja dwa tysiące dwudziesty piąty. No i myślę, że raczej już w tym roku nie pojawi się kolejny odcinek z tej serii, tylko raczej cyklicznie gdzieś tam co rok będziemy sobie publikować tego typu odcinek. Zapraszam do materiału. Tak więc może na początek zacznijmy sobie od komputerów, których tutaj nie widzicie, a są to sprzęty, dzięki którym tak naprawdę realizacja moich filmów jest możliwa. Tak więc moim takim głównym komputerem do montażu jest Mac Mini z procesorem M dwa w wersji osiem gigabajtów pamięci RAM i z rozbudowanym dyskiem do pięciuset dwunastu gigabajtów. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku gdzieś mniej więcej w połowie wpadł odcinek z taką jego recenzją po blisko pół roku użytkowania, ponieważ zakupiłem go pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc to jest jeden z komputerów. Wyjazdowo od jakiegoś czasu używam MacBooka Pro szesnastocalowego z dwa tysiące dziewiętnastego roku w podstawowej konfiguracji. Obszerne wrażenia na temat tego sprzętu pojawiły się nie tak dawno temu na kanale. No i trzeci komputer jest to komputer P C na Windows. No i od ostatniego odcinka uległ on również zmianie, ponieważ teraz używam takiego zwykłego składaka, ale głównie z takim też przeznaczeniem do gier. Mimo że jakoś zbyt dużo na nim nie gram, bo i też nie mam czasu, to po prostu postanowiłem, że wymienię sobie tego Della na, na coś mocniejszego. No i używam komputera, który posiada procesor Core i siedem ósmej generacji, jest to i siedem sześciordzeniowa osiem tysięcy siedemset, jeszcze ta bez możliwości podkręcania. Mamy tam trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM oraz dodatkowo mam kilka różnych dysków. Jeżeli chodzi o kartę graficzną, jest tam G T X dziesięć sześćdziesiąt, którego w jakimś bliższym lub dalszym czasie planuję zupgrade'ować na R T X-a zapewne trzydzieści sześćdziesiąt. To jeszcze czas pokaże, co wybiorę. Tak więc jeżeli chodzi o sekcję komputerów, to właśnie są to te trzy komputery, dwa Maci, jeden Mac stacjonarny, jeden laptop, no i właśnie komputer stacjonarny P C. Jeżeli chodzi o główny telefon na co dzień, którego używam, ten też nie tak dawno temu uległ zmianie, no i z Samsunga Galaxy Note dwadzieścia przeszedłem na iPhone'a trzynaście Pro. Filmy na jego temat zapewne będą się dopiero pojawiać na kanale. No i jestem z niego póki co bardzo zadowolony. Jest to naprawdę bardzo przyjemny sprzęt, no i myślę, że był to też dobry upgrade z Note'a dwadzieścia. Jeżeli chodzi o słuchawki, poprzednio używałem AirPodsów pierwszej generacji, ale to również uległo zmianie. No i w zasadzie od grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku używam AirPodsów czwartej generacji. Jeszcze jest to ta taka zwykła podstawowa wersja bez A N C.
No i jestem bardzo zadowolony z tych słuchawek, w zasadzie to, czego oczekiwałem, to to właśnie od nich dostałem. Jeżeli chodzi o zegarek, jest to Galaxy Watch trzeciej generacji, czyli w dalszym ciągu ten sam model, który, który pojawił się w tamtym odcinku. Mam już go ponad dwa lata, jestem z niego bardzo zadowolony, a pod koniec grudnia zeszłego roku wpadł na jego temat taki, taki film z podsumowaniem właśnie tego użytkowania. Czy będę go wymieniał, tego jeszcze nie wiem, gdzieś tam rozważałem przejście na Galaxy Watcha sześć Classic, bo bardzo mi się on podoba, a jednak jeżeli chodzi o wygląd, jest to pierwsza rzecz, na jaką zwracam uwagę w zegarkach, również tych smart. Tak więc no, myślałem nad tym Watchem sześć Classic, jednakże teraz przechodząc na iPhone'a, jakby nie będę mógł go połączyć, ponieważ on współpracuje tylko z Androidem, a Watcha trzy, który jest na Tizenie, jeszcze mogłem bezpośrednio połączyć z iPhone'em, tak więc jeszcze nie wiem, czy zdecyduję się na tego Watcha sześć, być może pójdę w stronę Apple Watcha, ale póki co jeszcze nie planuję wymiany tego Galaxy Watcha trzy, póki bateria trzyma w nim w miarę dobrze i sam zegarek jest sprawny, to po prostu dalej z nim zostaję. Jeżeli chodzi o monitor, bo to też może być interesujące, mój główny monitor również uległ zmianie. Wcześniej używałem Samsunga Smart Monitor M siedem, trzydziestodwucalowa wersja na matrycy cztery K i od jakiegoś roku używam monitora, który jest monitorem mniejszym. No i jest też również taki dedykowany bardziej do gier. Jest to L G dwadzieścia siedem G P osiemset pięćdziesiąt. Recenzja tego modelu również pojawiła się na kanale. Jestem z niego bardzo zadowolony. Jest to dwudziestosiedmiocalowy monitor o rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p na matrycy Nano I P S i odświeżaniu wynoszącym maksymalnie sto osiemdziesiąt herców. Jest to bardzo dobry monitor, jestem bardzo zadowolony z wymiany właśnie na ten model. Mimo że straciłem tę funkcję Smart i, i, i nie mam tam głośników, musiałem wyposażyć się w zewnętrzny zestaw od Logitech, to mimo tego i tak jestem zadowolony właśnie z tego monitora. Pozostając w temacie jeszcze komputerów i akcesoriów, no to właśnie główną myszką do pracy od też blisko niecałego roku, chyba w kwietniu tamtego roku ją kupiłem, jest Logitech M X Master trzy S. Jest to myszka, nad której zakupem bardzo długo się zastanawiałem i bardzo długo zwlekałem, ale odkąd ją mam, jestem z niej naprawdę mega zadowolony i uważam, że była warta po prostu tych pieniędzy. Używam jej od praktycznie roku, jeszcze nic tutaj się z nią nie wydarzyło. Jest to bardzo dobra myszka, zarówno na Bluetooth, jak i po prostu na komunikację dwa cztery. Jeżeli chodzi o klawiaturę, no to przy P C używam chyba Logitech K sto dwadzieścia, taka zwykła przewodowa klawiatura, a przy Macu Mini korzystam z Magic Keyboard drugiej generacji w dalszym ciągu. Jeżeli chodzi o przejściówkę do MacBooka Pro, ponieważ tam mam same porty U S B typu C, no i musiałem się w takową wyposażyć, to na chwilę obecną używam adaptera od Satechi, jest to Satechi Aluminium Adapter Slim wersja druga.
Jakieś tam wrażenia na, na temat tej przejściówki również pojawiły się już na kanale. Wcześniej używałem modelu od Baseusa, niestety on najwidoczniej po prostu mi się spalił, tak podejrzewam, po prostu w pewnym momencie przestał działać i w ogóle no, nie reagował po podłączeniu do komputera, dlatego wyposażyłem się w nowy adapter. Jestem z niego bardzo zadowolony, mam już go ponad rok i jeszcze tutaj nie napotkałem żadnych problemów z nim związanych. Jeżeli chodzi natomiast o dyski, no to w dalszym ciągu korzystam głównie z dysków od Samsunga. Posiadam kilka modeli T pięć, o których już mówiłem w poprzednich materiałach, ale również właśnie w chwili obecnej mam dwa modele T siedem. Ten czarny jest to dysk starszy, ten niebieski jest to ten dysk nowszy. No i jeszcze mam właśnie ten dysk od SanDiska. Te dyski jak zwykle gdzieś tam ulegają rozbudowie i pojawia się ich coraz więcej, bo tej pamięci nigdy nie jest za mało, tak więc myślę, że no dalej będę trzymał się Samsunga. Wyszedł jakiś czas temu model T dziewięć, jeszcze nie miałem okazji go sprawdzić, no ale z chęcią bym to po prostu uczynił. Czas pokaże, być może z czasem po prostu nabędę nowsze modele dysków, właśnie T dziewięć. No i już tak pod koniec, jeżeli chodzi o głośniki, no to w chwili obecnej mam dwa głośniki mobilne. Recenzowany J B L Go czwartej generacji w tamtym roku. Kupiłem go mniej więcej na premierę, bo chciałem przygotować dla Was właśnie materiał. No i w dalszym ciągu go używam, jestem z niego zadowolony. No i też od niedawnego czasu posiadam głośnik Sony U L T Field jeden. Bardzo mnie on zainteresował, miałem siódemkę właśnie wypożyczoną od Sony, więc postanowiłem zakupić jedynkę, aby sprawdzić, jak on się tutaj będzie sprawdzał. Używam go już od kilku miesięcy, recenzja dostępna jest na kanale. No i jestem z niego bardzo zadowolony. Jeszcze jest sporo takich rzeczy, których gdzieś Wam tutaj nie pokazywałem, które gdzieś tam mam od niedawna. No ale są to też takie rzeczy poboczne. Mogę Wam też na przykład powiedzieć, ostatnio zamówiłem ładowarkę MagSafe do iPhone'a, no i w sumie dzisiaj jak to nagrywam, ona mi przyszła. No i jeszcze jej nawet nie rozpakowałem, ale gdzieś tam film na jej temat na pewno pojawi się na kanale, tak więc za jakiś czas myślę, że czy prędzej, czy później, czy, czy już po recenzji iPhone'a, czy jeszcze przed jego recenzją, takowa ładowarka powinna się pojawić na kanale. Jeżeli chodzi o powerbank, no to w dalszym ciągu jest to model od Aukeya. Nie pamiętam dokładnie, jak on się nazywał, chyba Bas X Mini o pojemności dziesięć tysięcy miliamperogodzin. Ostatnio nie potrzebuję jakoś często używać powerbanków, dlatego też no jakby nie wymieniałem tego, tego modelu. No jeżeli chodzi o, o inne akcesoria, no to myślę, że to by było tyle. Reszta to jest w większości jednak osprzęt taki potrzebny do filmowania, czyli aparaty, obiektywy, statywy, oświetlenie, inne akcesoria. No i jeżeli chodzi o telefony, no to mam jeszcze dużo tych telefonów, które pojawia się w sentymentalnej Podróży w czasie. No ale mam tutaj również jeden z takich telefonów, który jeszcze nie jest nagrany, ale będę musiał się gdzieś tam za niego zabrać. No i właśnie jest to Google Pixel dwa. Kupiłem jakiś czas temu właśnie Pixela dwa oraz Samsunga Galaxy S osiem Plus. S osiem Plus jest już dostępny na kanale, a o Pixelu dwa jeszcze będę musiał przygotować osobny materiał. Tak więc on też za jakiś czas, jeszcze nie wiem dokładnie kiedy, ale po prostu się pojawi. No i z grubsza byłoby to wszystko. Czy to jest dużo, czy to jest mało, nie mi oceniać. No ja w zasadzie jestem zadowolony z tego, co, co posiadam. U mnie ten sprzęt też dosyć często rotuje, bo, no bo raz wymienię komputer, raz wymienię telefon. Chociaż ostatnio z Note'em dwadzieścia wytrzymałem ponad rok, z tym iPhone'em planuję zostać przez najbliższe dwa lata, tak więc myślę, że, że gdzieś tam uda się ten cel zrealizować. No i to byłoby wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Tak sobie osobiście myślę, że moglibyśmy wrócić do tej serii pogadanki, ponieważ ona dość mocno została przeze mnie zaniedbana. Myślę, że wynika to głównie przez to, że też nie pojawia mi się aż tak dużo ciekawych tematów, o których mógłbym się tutaj rozgadać. Bardzo dużo jakby uwagi i czasu zostało też poświęcone na rozbudowę serii sentymentalnej Podróży w czasie, no przez co gdzieś tam ta pogadanka po prostu ucierpiała. No w każdym razie właśnie to jest jakby kolejny odcinek z tej serii no i mam nadzieję, że może uda się do niej gdzieś tam wrócić. Myślę, że to by było wszystko w tym materiale. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Dajcie znać, co myślicie. No a jeżeli chcecie, możecie pochwalić się jakby swoimi urządzeniami, z których korzystacie na co dzień w komentarzach. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.